No i proszę zobaczyć, w sobocie nasypało śniegu. Włączyłem pięć minut temu odmrażanie i niestety za dużo chyba tego śniegu, bo nie odmroziło i teraz muszę sam odsnieżać. To dziwne, myślałem, że już będzie po tym śniegu. Zobaczymy. A jak jeszcze nie mam, nie mam czym. I właśnie. Kurde. Zapomniałem. A nie, mam. Chuj, ja cię kręcę. Aż się przestraszyłem, że zaraz będę rękawicami to ściągał. Dobrze, super. No to jazda. Coś nie, nie zagrało z tym odsnieżaniem, odmrażaniem. Nie wiem dlaczego. Już ciepło pokazuje, wyskoczyło mi, że w salonie już temperatura jaka trzeba, ale się okazało, że dużo jeszcze tego buractwa napadało.